Się obudzili wszyscy.
No, siemandero mordeczki moje kochane, z tej strony Borsuk i Paskud. Siemandero Paskud.
Witam, witam.
E, Siemandero, z tej strony Borsuk z przyszłości. Słuchajcie, soróweczka za jakość e, nagrania mojego audio w tym e, filmie i jeszcze w następnym tak będzie. E, to wszystko za sprawą tego, że kupiłem sobie, słuchajcie, nowy mikrofon i nowy mikser i zajęło mi jakieś dwa tygodnie, żeby to wszystko, słuchajcie, poustawiać e, tak, żeby to wszystko brzmiało tak, jak ja bym tego sobie chciał. Więc audio w przyszłych filmach będzie brzmiało tak jak teraz. E, wiecie, ja nie jestem żadnym, kurczę, inżynierem, e, inżynierem dźwięku ani nic takiego, więc e, wszystko musiałem sobie poustawiać sam, e, ale, ale jestem chyba zadowolony z tego, jak to teraz brzmi. Także słuchajcie, wracamy do filmu i e, film bardzo fajny, więc e, zachęcam do obejrzenia w całości e, i widzimy się już w kolejnym. Siemson. Siemandero, Paskut jest tutaj, a ja jak zwykle spoglądam na elitę borsukową. Kochani, będziemy czy- musieli na kolejnym streamie, e, Paskut obiecał, że przedłuży tutaj to wszystko, te sejfy stąd wywalimy, e, to stąd wywalimy, nie wiem, będzie to trzeba jakoś przenieść e, i będziemy sobie robili tutaj e, większą tą całą listę, bo doszło nam ostatnio kilku wspierających. E, mamy Wesiaksa, Wesia, Weciaks, Weciaks, e, tutaj u góry, proszę bardzo, Weciaks. E, mamy, słuchajcie, e, Ziomeczek S, mamy Paweł, no i oczywiście naszych wszystkich wspierających poprzednich, czyli Super Drzazga, Gracjan, Mario osiem zero osiem, Ikanoki Noe, Dmytro Kuśnierz, Mały Rudy, Merdigach, Nezix YouTube, Indie Game, Cinek osiemdziesiąt trzy, Bezi Cox, Piotr B, Dominik Tomala i Logochan P M L. Będziemy musieli zmienić tam jedną tabliczkę chyba, <laughs> bo nie zmieniliśmy. Ale dobra.
Okej.
E, Okej, słuchajcie, więc tak. E, dzisiaj co będziemy robili? Dzisiaj będziemy jechali na spalony biom. E, Pasku, czy my potrzebujemy jakieś karty, e, żeby gdzieś tam wejść do laboratoriów, czy...
Ale my nie idziemy na, na laboratorium końca gry, tylko jedziemy po prostu na taki zwykły spalony biom.
Dobra, dobra, dobra.
Popatrzyłeś sobie na mapę, co ci zaznaczyłem?
A!
Nie, gdzie, gdzie ty zaznaczyłeś?
Yy, co zaznaczyłem ci takie jakieś misja czy coś takiego, wiesz? To jest poniżej tego naszego cudownego miasta, w którym byliśmy wiele razy. Czyli główną drogą przez yy, miasteczko. Nasze ulubione to nowe. Na zielonym.
No.
I z tego zielonego, jak zjedziemy niżej i odbiłbym tam na zachód, żeby się nie tarabanić przez y, te wszystkie wzgórza, bo mnie po prostu krew zalewa, wiesz, dopóki tunelu nie mamy, to po prostu ja tego psychicznie nie zniosę.
Dobra. Dobra, nie ma problemu. E, wobec tego...
I myślę, że tam będzie droga po prostu z tego miasta do następnego i z tamtego miasta bym po prostu pojechał na, w stronę na zachód do spalonego biomu.
No dobra, to słuchaj, to jedziemy tam, gdzie jest napis zaznaczona misja, tak?
Tak.
Okej. Ty, czekaj, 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 stop!
No.
Ty, tu jest jakiś chiński market. Town Market. Bazar. Asia Food. Ty, takie małe Chinatown zrobione.
Czekaj. No czekaj, jak jest małe Chinatown, to ono jest dosyć trudne, fajne. A, to jest fajna lokacja. Niby taka prosta. A jak się nam tam, a jak się nam tam demony i behemoty, tam będzie taki behemot fajny zawsze.
Niby tak... Mm. Dobra, zaznaczam ją.
To jest, to jest taka niby prosta lokacja, taka niby otwarta, a jednak powiem ci szczerze, że daje w tyłek.
Chinatown. Dobra, mamy Chinatown. A to dojo to już możemy wykasować, bo już myśmy to zrobili, nie?
E, tak, tośmy już zrobili.
Domek na lód. To też żeśmy chyba już zrobili. Mała księgarnia też już żeśmy robili. Handlarz nowy, biblioteka też już żeśmy to robili. E, zakręt, e, zrzut nowy, dobra, wywalam to i ten zakręt. A nie, zakręt nie, tu koniec, to nie, to, to tu koniec wywalam.
Nie no, zakręt jest zakręt. No chociaż jest, zakręt już mamy gotowy.
Węgiel też wywalam, bo ja mam jakiś azot jeden, dwa, księgarnia.
Jaki piękny poranek, chodź tu.
No idę do ciebie. Nie wiem, gdzie jesteś, nie widzę cię, mordencjo.
Jak mnie nie widzisz?
Nie wiem, jesteś gdzieś sto sześćdziesiąt metrów ode mnie.
No to przecież chodzę tu.
Wow, ty, co to jest za lokacja tutaj? Jakiś Lucky... Lucky Wooden Star, coś tam, coś tam.
No i minąłeś poranek ładny. No to był taki piękny wschód słońca.
O. A no tak, ten domek na prerii, no, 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 no.
No.
No ładnie. Dobra, okej, to co, jedziemy?
No nic, jedziemy na zachód. Jedziemy na zachód. Mam nadzieję, że trafimy do spalonego biomu tą drogą.
No a gdzie jest, poczekaj, ale moment, gdzie jest ta lokacja, którą ty zaznaczyłeś?
A nie, nie zaznaczyłem, tam już przejechaliśmy koło niedawno.
A, okej, okej.
To dostałem od któregoś handlarza misję i wiesz, i domyśliłem się, że tam musi być miasto, skoro jest misja.
Daj mi trochę też postrzelać.
No strzelać możesz.
Strzelać każdy może trochę lepiej lub trochę gorzej. <laughs> E, dobra. Mordeczko, w którą stronę, gdzie my idziemy? Co my robimy?
Na zachód. My na zachód jedziemy, chyba z motorem z powrotem, bo...
Jeszcze?
Tak, no bo do spalonego bym pojechał. Tu mamy takie fajne lok- tu mamy takie fajne jakieś lokacje.
No dobra.
Muszę na mapę popatrzeć, czekaj, zerknę tylko na mapę. Huh. Y, to był błąd. Y, w prawo musimy jechać. Mhm, dobra.
No, y, prześcignij mnie, ja będę za tobą jechał.
I teraz w lewo bym pojechał gdzieś tutaj. Tylko nie wiem, którą drogą. Czekaj sekundę, mapa, mapa, mapa.
Ty, mam kolejnego handlarza.
Tak?
Chodź, dawaj, y, odkryjemy go, nie?
Gdzie?
Żeby zobaczyć, co on ma.
O, czynny?
Czynny. Znaczy...
Ale się... Dobra, nic nie powiem. Dzień dobry.
To poczekaj, zaznaczę go.
Mhm, to tylko na mapce.
Jak go zaznaczyć?
No, tak, jakoś A, B, C, D, E, F, G.
Kolejny handlarz? Kolejny handel. Dobra, będziemy wiedzieli, o co chodzi.
Ja się bardzo cieszę, że sobie kasę wziąłem, to sobie trochę tych...
A ja idę od razu zlutować mu, co on ma tutaj na dole.
Wiedziałem, że można kupić zestaw narzędzi i form.
Można?
No, normalnie u handlarza teraz kupiłem.
Okej.
O, nie tylko wylutować można, widzisz? Co tu jeszcze mamy ciekawego? Nic więcej ciekawego. No dobra.
Good luck with that.
Zakupy zrobione. Zaznaczony?
Well, look what the cat dragged in.
Tak, poczekaj, no bo chcę oszabrować go.
You better have coin.
No dobra, no. Ja tylko poszukam tej drogi, wiesz? Szabruj, szabruj, ja poszukam drogi na zachód.
Dobra, ja tylko otworzę mu safe.
Okej.
Otworzymy mu safe, bo wiesz jak jest.
O panie. Dobrze.
Łe. Dobra, sprzedam mu od razu. Gościu, kupuj ode mnie.
To, co od ciebie zlutowałem. A co on ma za rzeczy? Kowadło. Ty, on ma w ogóle jakieś słabe w ogóle rzeczy oni mają, ja nie wiem.
Nie, no dobra, no zresztą nie mamy u niego zadań robionych żadnych, no to nie mamy u niego prestiżu.
Aha. A zabrałeś mu kasę i wszystko? Inne rzeczy?
Nic mu nie zabierałem.
Nie.
Grzeczny byłem. Chodź, nie baw się z nim.
<laughs>
Mamy ciekawsze rzeczy do roboty. Nie myślę, że to będzie jakiś cud, ale...
Dobra, czekaj, ja sobie do... zaznaczę ten domek, bo później nie znajdę. Dobra, z uśmieszkiem to będę wiedział. Okej, dobra, działamy.
No działamy. No, dajemy. Słyszę demona.
Poczekaj, daj mi go. Daj mi go, proszę.
No to po prawej stronie jest demon. A za tobą jest ten, demolisher. Nie ma już. Jesteś?
No, jestem.
Z przodu tam mamy kilku.
Chyba już ma, z moją y, cichością jest lepiej, nie?
Chyba tak, bo nie budzisz ich aż tak.
Czekaj, za, wyłożę sobie ten. Daj mi moment. Dobra, już mam. E, to są, wiesz co, te regały na książki to jest ściema tutaj widzę. Paskus, nie rób jeszcze hałasów.
O?
Dobra.
A nie robię dużego przynajmniej.
No trochę, trochę tam zrobiłeś, nie?
E, tam troszkę. No taki fajny domek, przyjazny.
Jaki ktoś basen ma ładny tutaj.
O, kurde, patrzmy coś w basenie, nic nie pływa.
Ty, ładny ten basenik zrobiony, nie?
Hmm?
Idziemy do garażu? Akurat są drzwi.
Mm, czekaj, możemy. Yy, może już wchodzić.
Moment, moment, moment.
Idziemy?
No czekaj, czekaj, jeszcze tutaj zgarnę kilka rzeczy, ale widzę, że za dużo tutaj, jeśli chodzi o jakiś taki, wiesz, e, dobrej jakości lód, to raczej nie ma.
A tu byliśmy już. Okej.
No. Dobra, idziemy zobaczyć na górę.
A gdzie jest góra?
A właśnie, tutaj nie ma góry. Ty, to to już jest wszystko?
Na pewno jest.
Chcesz mi powiedzieć, że to już jest wszystko?
Nie, no gdzie? Niemożliwe.
Mordeczko tutaj. A nie, tu żeśmy już poskromili.
No nie byłem tu. A, jeszcze.
No tutaj na samym początku żeśmy tylko poskromili zombie, ale tak naprawdę nie było...
A, tak, to, to strzelałem z zewnątrz, okej.
No. Także kurde, no powiem ci szczerze, dosyć ciekawie, dosyć ciekawie. Zobaczymy, co tutaj znajdziemy i...
Sejfik.
Tak, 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 no już jeden tutaj otwieram, ale niestety... <laughs> Jak zwykle mam problem z otworzeniem sejfu. No. A najlepsze jest to, że mam zmaksowanego perka do otwierania sejfów, nie? A na mały sejfik potrzebuję, nie wiem, dziesięć, dwadzieścia.
Dobra. Ja na mały sejfik potrzebuję dziesięć uderzeń.
No właśnie, szybciej bym chyba y, rozwalając ten sejf go otworzył niż... Zobacz, no. Widzisz, ile ja zmarnowałem? Ej, to jest w ogóle nie... Nie do wiary, nie? Kolejny sejf ścienny.
Tu jest też jeszcze na dole, wiesz?
Wiem, wiem. I był za obrazem, nie? Dlatego zawsze obrazy rozwalam. Ty! My dzisiaj mamy hordę!
Ty, jak to liczyłeś?
Ja nie wiem, ja myślałem, że, że dopiero jutro.
No tak mi mówiłeś.
No tak mi się wydawało. Jest dobrze, że jest przed dziesiątą. Pamięta, że musimy wrócić, bo nie wrócimy mo motorami.
Mamy cztery godziny jazdy.
Cztery godziny jazdy?
No tak bym powiedział bezpiecznie, to tak.
Bezpiecznie.
No.
Mi się nie wydaje, że cztery godziny. Mi się wydaje, że to dużo szybciej pojedziemy.
No nie no.
Mi się wydaje, że szybciej pojedziemy. Wiesz? Że szybciej y, nam się uda do, dojechać do domu. Dobra.
No wiesz co, ja tam nie lubię specjalnie ryzykować w hordę.
No wiem.
No taka marna ta lokacja, myślałem, że to będzie coś nie wiadomo co.
No nie ma rewelacji.
Coś się tu gdzieś obudziło.
Coś tu jeszcze żyło. Zygmunt, a ty poczekaj, żeż chłopie. Tu nie... A jest wyjście na górę. Borsuk.
Czekaj, bo kolejny sejf ścienny mam.
A.
Ty, strasznie ktoś, kurde, miał dużo tych sejfów porobionych. Ale ty, że my dzisiaj mamy hordę, to w ogóle totalnie nie rozkminiłem. Myślałem, że dopiero jutro, nie?
No tak, no, mi też mi tak mówiłeś.
Nie obliczyłem tego dobrze.
No. Nawet nie liczyłem.
No. Dobra, idziemy na górę.
No czekaj.
Czekaj, muszę coś zszamać.
No dobra. Się obudzili wszyscy. Ja, bo tu gdzieś jeszcze na zewnątrz coś. Się budzą wszędzie, a nie wiem gdzie. Jeszcze gdzieś?
Ty, tu sejfów jest więcej niż nam się wydawało.
Dobra, powiedz gdzie jesteś, bo cię nie widzę.
Gdzieś słyszę demona.
A ja słyszę tylko spalonego, tego zwykłego.
Jestem na, na ganku.
Czekaj. Tam jest wyjście na górę jeszcze, wiesz?
No okej.
No gdzie tu leziesz?
Ty nie uwierzysz, nie? Gdzie safe był.
Gdzie?
No, tu jest bardzo dużo sejfów, mordeczko, nie? No tutaj, tutaj gdzie jestem, na samej górze w ogóle, wiesz. Jakbym nie wskoczył na górę, to bym nie zobaczył. Tylko pytanie, czy mi wystarczy wytrychów, bo powiem ci, że... Nie wiem. Mam niby wymaksowanego tego perka, ale...
Mam dwa. Mam dwa wytrychy. Na ścianie tu jest na zewnątrz.
Ty zobacz, co zbieram. Polimery zbieram, jak rozwalam to. Kurtyny zrobione z plastiku.
Tak, no żaluzje.
Dobra, słuchaj, ja lecę dalej. Ja lecę tutaj.
Tutaj na korytarzu jest safe.
Wiem.
Mamy wyjście na górę jeszcze.
Dobra, dobra, spokojnie. Ja idę te wszystkie sejfy otwierać, nie?
Dobrze, dobrze, tylko że znowu czy byś nie narzekał później, jak ci z góry coś spadnie.
Ale ktoś miał wannę? Wow. No otwieram, słuchaj, no muszę ten duży sejf otworzyć, tak? Tu jest, wiesz, kilka rzeczy takich kluczowych, bym powiedział. Słuchaj, myślę, że zrobimy tą lokację i wracamy, wiesz, powoli do domu, nie? Bo...
Tak no, nie mamy jakiegoś... Jest już dwunasta.
No dokładnie, ale przynajmniej fajna wycieczka, wiesz, żeśmy odkryli nowe miejsca. Dużo nowych, fajnych miast, dwóch albo trzech nowych handlarzy. Jest naprawdę ciekawie.
Idziesz na górę? Bo ja idę.
Czekaj, czekaj, no już moment, daj mi sekundę, proszę.
Nie zbieraj skór, proszę cię. Dobra, nic tu nie ma.
Co to jest?
Ale fajnie, że mogę teraz skakać o dwa bloki do góry, wiesz?
No, to ci powiem, to jest, wiesz, takie bardzo przydatne. Tu jest sejfik koło mnie.
Gdzie?
W rogu przy szybach tam.
A?
Za stołem.
O cię pierdykam. Ty, ja ci mówię, tutaj sejfów, kurde, te, w tej lokacji więcej niż gdziekolwiek indziej, nie? Nie widziałem jeszcze tyle sejfów w jednej lokacji. Dobra, jakaś tam amunicja. Dobra, słuchaj, ee, weź jeszcze tak zerknij okiem swoim, co tu jeszcze ewentualnie i spieprzamy stąd.
Ja schodzę na dół i rozkręcam, no. Rozkręcam i spieprzamy.
Ja tu jeszcze zaznaczę, zobacz, chodź, chodź zobacz, gdzie jestem.
Już.
Wyjdź proszę na moment, ale to tak wiesz, musisz w dosyć szybkim tempie.
Pędzę, no, nie wiem, wiesz, no z której strony poszedłeś.
No, zobacz po prostu na mapie, gdzie jestem, nie? Idź za strzałką. No, nie widzę, żebyś szedł. Jesteś, widzę, w jednym miejscu.
No jak nie?
No, pewnie zbierasz rzeczy. Dawaj do mnie już. No, teraz już cię widzę. Widzisz tą lokację?
No to jest mechanik, zakład mechaniczny, no. Spoko, duże podziemia.
Duże podziemia.
Znaczy, no tam są kanały, wiesz, takie, no i sporo części elektrycznych, dużo rozkręcania, więc nie idziemy tam.
No dobra, okej, słuchaj, to to...
Ale możesz, ale możesz zaznaczyć, bo fajna roz-, lokacja do rozkręcania. Borsuczku, chodźmy na motorki, co?
Już idziemy. Zapisz punkt orientacyjny. Jak to napisać?
Nie wiem, mechanik samochodowy.
Dobra. Okej, idziemy?
Tak.
Dobra, prowadzisz?
Nie, mniej więcej popatrzyłem na chwilę, wiem. Na chwilę wiem, gdzie jadę, o.
A my musimy tak naokoło jechać? Nie, mo- nie można inaczej?
Mm, no chyba będzie najszybciej, wiesz? Jakoś nie chce mi się tarabanić na piechotę po tym.
Aha, że w sensie po drodze chcesz jechać.
Tak.
No dobra, weź na chwilę zwolnij, żebym cię trochę dogonił. Dobra, mam cię.
Jedź, jedź, jedź.
Czekaj, jedynie patrzę, czy... Nie, no nie ma sensu, dobrze jedziemy.
Dawaj, jedź.
Jadę.
Jedziemy wtedy, wiesz, we dwójkę jest e, raźniej. Także tak, no kurde, powiem szczerze, lokacja całkiem spoko, dużo bardzo sejfów było, ale ogólnie jestem szczęśliwy, że żeśmy zrobili, wiesz, e, wycieczkę po prostu dzisiaj. A tu jeszcze po lewej masz, zobacz, wolno stojący domek był. E, też można zobaczyć takie lokacje, sprawdzać, bo czasami są fajne rzeczy w nich. Łoć się pierdykam.
Czyli nie będzie jakiś mega specjalnie... O, przed nami fajnie.
Nie, no czasami po prostu w tych takich wolno stojących lokacjach, w tych domkach i tak dalej, czasami, wiesz, się okazuje, że to są całkiem niezłe lokacje, nie? No, jest szesnasta, to możemy, wiesz, pojechać do bazy, zrzucić się, yy, przeładować, wiesz, zabrać wszystkie yy, potrzebne rzeczy.
No, amunicja się też powyrabia.
No i na hordę, nie? Nie wiem, jak my tam wytrzymamy, trzeba będzie uważać na tych przede wszystkim, co rzucają tymi pierdzielonymi kulkami.
Wiem.
Wymyśliłem jeszcze jeden taki sposób, co moglibyśmy zrobić, żeby te kulki nie przychodziły do nas, nie? Jak na przykład one z boku do nas strzelają, załóżmy, nie? To co by można było zrobić, to po prostu dodatkowe bloki dać na górze bazy dookoła. Na przykład, nie wiem, dwa bloki z każdej strony. Wiesz, o czym mówię? Pogrubić ją jakby.
Mm. Ale wiesz co, ja na serwerze zrobiłem przecież ile tam miałem? Pięć bloków chyba na bok.
No.
I one z przodu przelatują, wiesz?
Nie no, ja wiem, że one z przodu przelatują, ale czasami jak masz po prostu, wiesz... Zamknij ze sobą tylko drzwi, dobra?
Mhm.
Czasami jak masz, słuchaj... Czasami jak masz po prostu, wiesz, gościa, który strzela gdzieś tam z, obok albo coś, no to, wiesz, byłoby wskazane. Dobra, ja zrzucam lucik. Mamy trochę tego do sprzedaży. Proszę bardzo, samochodowe bajery. Eee, no i co? No i do sprzedaży dalej rzeczy. Raz, dwa, trzy, let's go. Let's go, let's go, let's go. No i trochę części elektrycznych i mechanicznych. Paczki uwagi. Jakieś sprężyny. Ściereczek troszkę nawet zebrałem. Nie jest źle, wiesz? Jesteś już na dole?
Nie, no u handlarza byłem, wiesz?
A, okej, okej. E, dobra, słuchaj, ja myślę, że będziemy powoli w ogóle kończyli ten odcineczek i po prostu kolejny odcineczek zaczniemy sobie już od hordy. Także kochani, dzięki wielkie wam za sprawdzenie tego odcinka. Jeżeli się podobał, no to wiecie, co macie robić. No, a my widzimy się już w kolejnym odcinku na hordzie. Siemandero!
Do zobaczenia.